E, witamy wszystkich.
Witamy.
Tym razem prezentujemy grę Forge. E, to jest taka gra drużynowe P V P. Wydaje mi się, że, że w zamyśle twórców e, to miało być jakieś jakby takie odzwierciedlenie em, takiego em, drużynowego P V P w, w grach M M O R P G, tylko że jakby pozbawione tej, tej samej otoczki e, M M O R P G, czyli, czyli em, postacie mają, mają kilka skilli na, na takim hotbarze. Em, Zresztą może to najlepiej pokażemy w grze. Em, Gra jest darmowa, jest do pobrania na Steamie. I może zacznijmy od, e, od takiej krótkiej prezentacji postaci. Mamy ich kilka do wyboru, możemy je oddzielnie levelować. E, Zobaczmy, co my tu mamy.
Ładne ikonki.
Tak, ikonki są ładne i to jest chyba jedna z niewielu dobrych rzeczy, które mogę powiedzieć o tej produkcji. Mimo szczerych chęci, no nie przypadła mi do gustu, lekko mówiąc.
No sami zobaczycie dlaczego.
E, <laughs> tak, no to, to jest, to jest ciężka gra. E, jak widać, jak widać mamy tutaj klas całkiem sporo.
Pokaż te modele, bo one są po prostu
E, czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem, siedem klas w tym momencie. Od początku gry było ich, e, wydaje mi się, pięć. Dwie zostały wprowadzone już, już w trakcie, czyli no, świadczy to o tym, że chyba jednak jakieś tam zainteresowanie jest, skoro, e, skoro twórcy wypuszczają nowy content. Em, Jak widać, każdą, każdą postać levelujemy oddzielnie, mimo iż ten tutaj progress bar jest jeden, nie zmienia się. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, nie wiem, do czego to służy. E, Jest to dla mnie dziwne. Ja chwilkę pograłem szamanem, chwilkę pograłem e, Pathfinderem. E, Klasy są takie dosyć, dosyć yy, typowe. No, szaman to jest taki heal, healer, mamy Wardena, który jest yy, takim tankiem.
klawiszem.
<laughs> Tak. Ravager to jest yy, tak zwane złe zmutowane dziecko.
Pokaż je może.
Dobra, może tak, pokażemy, jak to wygląda, bo tutaj możemy obejrzeć. No, Warden akurat moim zdaniem najprzyzwoiciej wygląda z całej tej menażerii.
Kozioł taki.
Nie, no ale on jest fajny, fajny jest motyw z tą, z tą tarczą i tutaj akurat, no może ten miecz jest taki troszeczkę odpustowy, nie, nie wiem, nie wiem co to ma być, sierp, sierp taki, nie wiem, on zboże zbiera pewnie w wolnym czasie.
No to nie miecz, to raczej jakiś jest cleaver.
Szaman, hmm, zły dziadek, zły dziadek.
<laughs>
No, ta czaszka taka jak z, chyba z...
No dobra, to jest model na dwa z plusem, no to nie będziemy...
Nie, znaczy, okej, modele są okej. Ja nie mam nic do, do technicznego poziomu wykonania modeli, natomiast mam uwagi co do designu. Ten, ten design jest moim zdaniem festyniarski po prostu. To jest wiocha. To jest po prostu wiocha, no.
No.
Więcej, więcej kolców i, i czaszek już chyba się nie dało nawalić na ten model. Nie wiem, to jest pan, pan dinozaur, pan skamieniały, nie, nie wiem, nie wiem, no, no po prostu...
Dinozaurus. Denver ostatni dinozaur.
No ale dobrze, no możemy chyba uznać, że komuś to się może podobać, tak? To się nam nie podoba. No Assassin jest taki typowy, jakiś taki przygarbiony Eskimos z, z black metalowym jakimś corpse paintem, tak, wstań jak do mnie mówisz.
Aż wstałem.
No, no, no są, są lepsze i gorsze modele. To jest akurat najnowszy dodatek. Taki pucołowaty.
Alchemik? To to jest?
To jest taka postać inżynieryjna, on stawia jakieś, jakieś zapory, jakieś wieżyczki, tego typu rzeczy. Sama koncepcja tych klas nie jest, nie jest wcale głupia i to, to mogłoby, mogłoby działać całkiem fajnie, ale to, w jaki sposób to wszystko zostało wykonane, jednak troszeczkę, troszeczkę mnie odstrasza od tej gry. To jest mój ulubiony model. Po prostu...
<laughs> Piękny!
A! To jest jakiś taki, taki bobo, wkurzony bobo. No, nie wygląda, nie wygląda to fajnie. No, mimo iż, mimo iż, nie wiem, wydaje się, że na... O, możemy zbliżyć nawet troszeczkę.
Co, ten jego miecz wygląda jakoś tak podejrzanie cybernetycznie. Coś.
Nie, to jakiś złom jest. No, widać, że, że tutaj nawet jest całkiem sporo detali, chociaż tekstury, tekstury mogły chyba być troszeczkę w wyższej rozdzielczości. Widać, że jest tutaj sporo detali na tych modelach, ale te detale są zupełnie bez sensu. Są nawalone jakieś kolce, które się zlewają. No, nie, nie, łagodnie mówiąc, nie przypada mi to do gustu. Wyraz twarzy ma świetny, naprawdę. To jest wyraz twarzy. Ja mniej więcej taki, taki mam wyraz twarzy, jak gram w tę grę, podejrzewam, że, że, że to może o to chodzi. No, tego już pokazywaliśmy. Pyromancer to taki klasyczny mage, damage dealer. On akurat wygląda całkiem spoko. Taki jakiś pan żuczek, pan żuczek.
Szmaciana laleczka trochę.
I ma jakiś owadzi, owadzi hełm. Tego już pokazywaliśmy, to też pokazywaliśmy. Chyba już wszystko pokazaliśmy.
Wszystkie, tak.
Może słówko o klasach, bo tu nie dokończyłem. Assassin to jest, no, nazwa mówi wszystko, myślę, że nie trzeba się w to zagłębiać specjalnie, wiadomo, czego można się spodziewać. Pathfinder no to jest taki archer, ranger, on może zostawiać pułapki, też może strzelać, strzelać oczywiście z łuku, ma różnego rodzaju strzały. Przejdźmy tutaj do, do ich umiejętności, do tego, jak, jak ich, jak ich rozwijamy. Każda postać ma osiem umiejętności. Moim zdaniem jest tego za dużo. One są umiejscowione defaultowo na, na hotbarze, który jest podpisany tam klawiszami numerycznymi od jednego do ośmiu. Mi osobiście jest ciężko, ciężko to ogarnąć. Być może to wynika z tego, że nie grałem jeszcze tak dużo w tę grę. No, nie będę próbował, bo, bo tak jak mówię, nie przypadła mi za bardzo do gustu. Natomiast wydaje mi się, że jednak e, część tych, tych umiejętności jest e, niepotrzebnie mnożona na siłę. No, ja bym to brzytwą Ockhama odciął. Na przykład mamy healera, który ma po prostu pierwszy atak to jest heal, drugi to jest heal taki trochę A O E, trzeci to jest y, jakiś tam heal twojej własnej postaci. Moim zdaniem to spokojnie wszystko można by było wcisnąć w jeden skill i oszczędzić graczom grania jakichś nokturn chopinowskich na klawiaturze, żeby, żeby cokolwiek zrobić.
Hmm.
No chociaż nie da się ukryć, że na pewno im więcej, im więcej, im więcej umiejętności postać posiada, tym jest to jakby większe pole do, do popisu dla ludzi, którzy, którzy opanowali tę grę w jakimś większym stopniu. Naprawdę, no podejrzewam, że jest tutaj duży, duży, dużo miejsca na, na, na ulepszenie, na, na skilla i, i pod tym względem być może ta gra znajdzie jakichś swoich zwolenników. Ym,
Czyli to jest gra nastawiona tylko i wyłącznie na multiplayer? Z tego co mówisz?
tak, to jest, to jest tylko i wyłącznie multiplayer. Mamy tutaj y, trzy tryby rozgrywki. Y, klasyczny, klasyczny, klasyczny Team Deathmatch, Capture the Relic, to jest taki, taki Capture the Flag, tylko że zamiast flagi masz, prawda, taki, taki jakiś y, kryształ.
Random Cycle.
No i jest jeszcze, zdaje się, coś takiego jak King of the Hill i to chyba polega na tym, że musisz po prostu przejąć jakiś e, punkt e, taki kontrolny i coś, coś chyba w stylu Domination. My może pokażemy szybko gameplay, zagramy sobie w Team Deathmatch, bo to jest takie naj, najmniej angażujące. E, nie wiem, muzyka, czy coś można dobrego o tej muzyce powiedzieć? No to, że można ją wyłączyć.
No troszkę monotonna.
Jest monotonna, jest taka sama w menu, taka sama podczas gry. No jest taka nudna i przybijająca jeszcze dodatkowo. No najlepiej, najlepiej jest to wyłączyć i, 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 i po prostu puścić sobie w tle coś, nie wiem, z Winampa czy, czy cokolwiek, no bo, bo słuchanie tego po, po, po pięciu minutach już staje się naprawdę męczące. Dobra, no spróbujemy pograć sobie tutaj szamanem, czyli klasyczny healer, w zasadzie chyba siedem na osiem jego umiejętności to jest leczenie. Oprócz tego, że, że jego podstawowy atak, jeżeli yy, wymierzymy go w przeciwnika, to wtedy zadaje mu damage, tak? To jest fajne, że ten skill ma dwa różne działania zależnie od, yy, od tego, na kim jest użyty i moim zdaniem w ten sposób powinna być rozwiązana yy, znacznie większa ilość skilli i, i pewnie dałoby się zredukować troszeczkę ilość tych klawiszy potrzebnych do grania. Jak widzicie, jest tutaj dosyć dziwne, yy, dziwny, dziwny sposób namierzania, trafiania w przeciwników. To nie jest, nie jest tak, że, że jak ten skill się... Bo on, on ma swój cast time, tak? Widzimy. To nie jest tak, że jak, jak ten cast time się skończy, to on po prostu uderza przed siebie. To jest tak, że w momencie, jak kliknę na kogoś to i ten cast time się skończy, to wtedy mogę w niego trafić. To jest dosyć dziwne i, i moim zdaniem to jest jeden z głównych, z głównych problemów tej gry. To jest właśnie to sterowanie. To taki rozkrok pomiędzy, pomiędzy grą akcji a, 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 a taką jednak bardziej strategiczną rozgrywką. Mamy tutaj manualny blok. O, widzę, że zaraz mnie tutaj rozwalą. Dostałem się w jakiś większy młyn. Próbuję troszeczkę może podleczyć tych kolegów, ale chyba już nic nie zrobię.
Zginąłeś?
Wygląda na to, że zginąłem. Tak, czekam, czekam na respawn.
No ja, ja czekam na to, aż przyjdą Ewoki i was wypieprzą ze swojego lasu, bo szczerze mówiąc...
<laughs> No mapy, mapy nie są zrobione najgorzej. No, wydaje mi się, że troszeczkę są przeskalowane. Raczej, raczej to otoczenie wydaje się takie troszkę przerośnięte w stosunku do...
A dużo map jest ogólnie?
Nie, map nie jest zbyt wiele i, no i ich jakość też nie jest pierwszego sortu. Te drzewa jakieś takie wielkie, no generalnie ta, ten mój, no dodatkowo ten mój szaman to jakiś karzeł jest. E, może skoro tutaj jest troszeczkę spokoju, pokażę jeszcze jedną rzecz, która jest troszeczkę dziwnie dla mnie zrobiona. Otóż w tej grze mamy wall jumpy. Nawet taki karypel jak, jak ten szaman może się odbijać od ścian niczym ninja na naprawdę <laughs> duże odległości.
O, przecież w życiu!
E, no, animacja tego jest słaba. E, czy to jakoś wpływa na gameplay? No jakoś wpływa, no jakoś wpływa. Może na tej mapie tak tego nie widać, ale jest taka jedna mapa, gdzie mamy takie miasto i, i w tym mieście naprawdę za pomocą tych, tych wall jumpów można się całkiem nieźle przemieszczać.
Czy z wall jumpa można przejść od razu do następnego wall jumpa?
Tak, można.
O!
Można. On oczywiście zużywa energię, która też jest używana do, do skilli. Także nie jest tak, że możemy to robić w nieskończoność, tak samo jak i możemy sprintować w nieskończoność. Natomiast niewątpliwie no jest to pewien taki element, który dodaje dodatkowo jeszcze na, znaczenia samym umiejętnościom gracza, tak? Ktoś, kto potrafi dobrze operować tymi wall jumpami w, w ciasnych, w ciasnych miejscach, wysokich, będzie w stanie dużo lepiej manewrować niż, niż jakiś taki noob jak na przykład ja w tej chwili. No ja...
No to, to wygląda to niesamowicie chaotycznie.
Tak, no ale wiesz co, no też jest team deathmatch, tak?
No, no to co z tego?
No, no to zawsze, zawsze, zawsze jest pewna doza chaosu. No, na, ja na pewno tutaj teraz nie, nie oczywiście jak, jak, jak komentuję, nie jestem w stanie się skupić na tyle, żeby...
Nie, ale nie oceniam twojej gry, czyli mówię to tym, co widzę na ekranie.
Mhm.
Są pewne punkty, w których gracze zbierają się, tam kotłują.
No zasada jest taka, <laughs> trze, strategia podstawowa tak się ustawić, żeby, żeby było więcej naszych niż przeciwników, no i tyle.
Nic z tego.
Tutaj, nie wiem, czy no teraz akurat to jest niewidoczne, nie ma jakoś strasznie dużo graczy, nie gra równocześnie. To akurat jest jedna z większych, z większych <laughs> walk, w jakich brałem udział.
<laughs> Nie dziwię się.
Wydaje mi się, że jest troszeczkę pewna dysproporcja w stosunku do tego, jakich klas ludzie używają i to już może, może, o, może, może o czymś świadczyć. Głównie ludzie grają chyba asasinami i pathfinderami, tymi riverami, tymi dziwnymi takimi dziećmi z łańcuchami. Też, też, też często sporo osób gra healerem, raczej rzadko kto, aczkolwiek w tej grze jest trzech, więc no, to jest mój rekord, jeżeli chodzi o tą przygodę z, z tą produkcją.
E, nie wiem, czy jest sens, żebym ja tu dalej pokazywał gameplay.
No na pewno dużą, dużą zaletą tej gry jest fakt, że jest darmowa, bo
Tak, to jest, to jest plus i chyba nie ma tutaj jakiejś... O, dostałem właśnie strzałą oślepiającą. Pomysłów jest, jest tutaj sporo, jest, jest sporo różnych ciekawych pomysłów na umiejętności i, i tak dalej, natomiast niekoniecznie to zostało dobrze zrealizowane. Wydaje mi się, że jednak twórcy się troszeczkę pogubili w tym, co, co chcieli dodać, co chcieli zaprezentować. Na pewno jest tu olbrzymie pole do gry takiej zespołowej skoordynowanej. Gdyby udało się tutaj zebrać oddział ludzi dobrze, dobrze ze sobą zgranych i, i posługujących się na przykład jakąś komunikacją głosową, no to naprawdę mogliby tutaj sporo zdziałać, zawojować, podejrzewam, całą grę, bo jest, jest sporo takich rzeczy, które są fajne, ale dla takiego gracza w losowej grze praktycznie nie do wykorzystania. Na przykład ja jako szaman mogę postawić taką kopułę, może to nawet pokażę, no. Stawiam sobie coś takiego, tak, i, i to jest taka, taka strefa ochronna, tylko że jak przekonać tych graczy, żeby oni w niej siedzieli? Raczej nie będą w niej siedzieć, będą biegać po prostu za fragami i, i tak dalej. Natomiast jest to, jest to jakby pewien element taki, w którym, no, w którym może być troszeczkę siła tej gry, że ona no, promuje, promuje skilla, promuje kooperację. Natomiast czy znajdą się jakieś grupy ludzi, którzy będą chcieli w to grać? Nie wiem.
ja myślę, musiałbyś przekonać ludzi, którzy grają obecnie pewnie, albo przymierzają się do grania w Arma trzy, tak?
Ja, ja musiałbym najpierw siebie przekonać, żebym chciał kogoś w ogóle przekonywać, żeby zagrał ze mną, bo, bo, bo tak jak ci mówiłem, raczej niespecjalne są moje wrażenia z, z, z takiego wczesnego kontaktu z tą grą. Dobrze, myślę, że jeżeli chodzi o gameplay, to, to już nie, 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 nie będę się męczył, bo, bo jest to dla mnie naprawdę katorga. Przejdźmy sobie do głównego menu i pomówmy może jeszcze trochę o takich aspektach poza gameplayowych.
Jak na przykład, gdzie znajduje się przycisk wyjścia z gry?
Tutaj, to jest najważniejszy przycisk w tej grze.
<laughs> Można to przyspieszyć jakimś Alt F cztery ewentualnie?
Tak, jest to możliwe, ale może być traktowane jako taki pół-cheat.
Pół cheat, no dobrze.
Dobra, przejdźmy jeszcze może do tego menu, gdzie możemy levelować. Postacie wbijają, tak jak wcześniej mówiłem, oddzielnie levele. Tak jak widać, szamanem wbiłem drugi level w męczarniach, ale jakoś się udało. Jak widać, na każdym levelu coś nowego mamy odblokowanego. W przypadku, w zasadzie w przypadku każdej, każdej klasy to wygląda dokładnie tak samo, czyli na, na przykład na drugim levelu każda klasa odblokowuje e, jakiś taki alternatywny tryb dla jednej z umiejętności. Potem na trzecim każda dostaje plus jeden do armora, na czwartym każda dostaje jakiś tam punkt, który można rozdzielić w co, w co się chce. Tutaj możemy rozdzielać te punkty w, w kategorię pancerz, energia lub prędkość. Tutaj też możemy z, zwiększać jakieś odporności na określone rodzaje damage'u. Nie wiem, czy to, czy to ma jakiś sens. No jakiś tam pewnie ma, natomiast no, nie jest to moim zdaniem najlepszy sposób rozwiązania rozwoju postaci.
Tutaj mamy te umiejętności. Każda, umiejętności wszystkie są odblokowane od początku, natomiast w miarę levelowania te umiejętności dostają dodatkowe jakby takie um, fokusy, może to, to się nazywa w grze fokusy, ale to chodzi o to, że coś na kształt może troszeczkę runów z Diablo trzy, gdzie, gdzie wybierając na określony fokus troszeczkę zmieniamy sposób zachowania się umiejętności. Czyli na przykład y, o ile ta, ta umiejętność bazowo um, healuje, healuje wszystkich, którzy znajdują się dookoła szamana, to wybranie tutaj odblokowanego fokusa A powoduje, że, że ta umiejętność healuje w obszarze dookoła celu.
No to bardzo ciekawie rozwiązane jest, chciałem powiedzieć.
Nie, no, no to jest, to jest fajne. Nie, nie powiem, że, że każdy, każdy aspekt tej gry jest słaby. No to...
A w jakiej fazie jest tego? Jest alfa, beta? Czy to już jest...
Nie, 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 no wydaje mi się, wiesz co, no teraz to tak naprawdę każda gra jest w becie, tak? Każdy sobie mówi, e, spokojnie, to tylko beta, no ale prawda niestety jest taka, że większość gier z tej bety nigdy nie wychodzi i po prostu wcześniej upadają. Ta gra jest, jest już, w, można powiedzieć, w fazie takiej, no, no, ukończonej na tyle, że, że jest udostępniona szerokiej publice i, i jest do niej stopniowo dodawany content. No nie sądzę, żeby tutaj to, że, że to jest jakieś wczesne, wczesna faza gry miało być jakimś wytłumaczeniem dla po prostu słabych rozwiązań mechaniki.
No.
No, przede wszystkim mi się nie podoba to, że, że z jednej strony ta gra to jest, to jest gra nastawiona na, powinna być nastawiona na taką strategię właśnie, jest dużo tych różnych umiejętności takich propagujących współdziałanie, samych umiejętności jest sporo. Z drugiej strony jest ten tragiczny sposób celowania. Wydaje mi się, że to mogłoby być całkiem ciekawe, gdyby zrezygnować troszeczkę z tej, z tej warstwy takiej akcji i zrobić z tego taką grę faktycznie jak się gra w niektóre masywy online R P G, czyli, czyli tak, żeby po prostu dało się na przykład zaznaczyć przeciwnika i żeby on był zalokowany już, bo na przykład jak mam, jak gram szamanem i ta jego pierwsza umiejętność albo leczy, albo rani, zależnie od wybranego celu, no to powiem Ci, że jak bije się dwóch gości, no to nie ma absolutnie żadnej kontroli nad tym, czy leczysz twojego, czy ranisz przeciwnika, bo nie da się w to wcelować. No, być może ja nie wiem, już jestem troszeczkę podstarzały, mam <laughs> osłabione refleksy, no ale ja nie jestem w stanie tego zrobić i wydaje mi się, że, że, że może to przerastać jednak większość takich casualowych graczy.
No to oczywiście, ale...
Um, armory pokazywaliśmy. Te armory można, można zmieniać, o ile się wykupi e, w sklepie.
Właśnie, sklep pokaż. Co tu w tym sklepie można kupić?
W sklepie można kupić dużo, dużo, a mało.
Busty, widzę.
Czyli jest dużo różnych na przykład armorów, natomiast, natomiast one się stosunkowo niewiele różnią.
Bivrost Assassin.
Z tego co się orientuję, chyba są po prostu dwa zestawy, dwa zestawy modeli z różnymi skinami, niespecjalnie odbiegające od, od oryginału. No tutaj są jakieś takie odpustowe, świecące, świecące to tak.
dziesięć euro.
No może oczywiście plusem jest to, że to chyba wszystko, nie jestem pewien, czy, czy na zupełnie wszystko, ale większość tych rzeczy można też kupować za walutę z gry, czyli, czyli tak zwany ore. Ja tu uzbierałem kolosalną ilość dwudziestu tych, tych, tych ore, no, kawałków rudy, nie wiem, nie wiem jak to, jak to dokładnie przetłumaczyć. No jak widać, żeby kupić takie buty, muszę uzbierać jeszcze sto razy tyle, więc obawiam się, że chyba nigdy ich nie założę, ale też nie będę próbował.
Dokładnie tak.
Są oczywiście jakieś takie paki, gdzie można kupować zbroje w, w kompletach. Są jakieś busty klasyczne. Nie wiem, czy no ktoś, ktoś może wydaje na to pieniądze, ale to co jest, to, co jest istotne i to na pewno jest plus, że nie ma tutaj żadnego, a przynajmniej ja nie, za, nie znalazłem żadnej, żadnego takiego mechanizmu pay to win, czyli to nie jest tak, że możesz sobie kupić coś na przykład, co ci zwiększa damage. To są rzeczy bardziej takie przyspieszające levelowanie i, i ewentualnie zmieniające wygląd, czyli, czyli to, jak, jak wydaje mi się, te, te sklepy powinny być rozwiązane tak, żeby nie psuć zabawy tym, którzy nie chcą, nie mają, bądź, bądź po prostu nie, nie, nie płacą z jakichś innych powodów. Zastanawiam się, czy coś tutaj jeszcze jest do pokazania.
Na tym etapie.
To chyba byłoby wszystko. No, podsumowując, tak jak mówimy, raczej no, nam ta gra nie przypadła do gustu. Wydaje mi się, że, że może znaleźć jakichś swoich zwolenników, natomiast chyba nie będzie ich na tyle dużo, żeby ta gra mogła się dalej jakoś prężnie rozwijać. No, nie chcę być tu złym prorokiem, ale, ale no, myślę, że ona stosunkowo szybko może zakończyć swój żywot.
Ja to na pewno bym nie zagrał. O to tylko ja.
No albo ty, ty jesteś ogólnie leszczem, więc, więc wiesz, to o niczym nie świadczy.
Hmm.
No, możecie tego spróbować, to oczywiście jest za darmo, także to jest niewątpliwy plus i, i, i a nuż, a nuż się znajdzie jakiś chętny, któremu, któremu to się spodoba. No, może być to fajne dla ludzi, którzy szukają wymagającej rozgrywki, bardzo nastawionej na, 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 na skilla, no bo żeby tutaj coś konkretnego zrobić, no trzeba, trzeba jednak troszeczkę wprawy. Przynajmniej tak mi się wydaje, nie wiem, być może to jest jakieś moje już po prostu yy, starcza, jakaś, jakaś starcza, starcza niemoc mnie dopadła i dlatego wydaje mi się, że to jest takie trudne.
Już drugi raz dzisiaj Maciek mówi, że już się starzeje, coś musi być na rzeczy.
No wiesz, no powoli latka lecą, tak.
No.
No ale, ale w takim razie wydaje mi się, że na tym już możemy zakończyć. Zapraszamy do testowania, do, do dzielenia się waszymi opiniami na temat tej gry. Być może uważacie, że, że zbyt surowo ją oceniliśmy, być może macie jakieś argumenty, które mogą, mogą tej produkcji bronić. Zapraszamy do podzielenia się z nami w komentarzach. No i tyle, to by było na tyle. Do usłyszenia.
Jeśli się wam podobało, zostawcie lajka, zasubskrybujcie Obejrzyjcie inne nasze filmy i również zapraszamy do dyskusji. Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia. Pa!